Cześć, przepraszam, że mnie widać nie będzie, ale dzisiaj Wam przedstawię filmik. To jest na moim tablecie. O, jest ósma dwadzieścia siedem. Mm, Wtorek, dwudziestego trzeciego grudnia, ładowanie dwanaście procent. Mm. <clears throat> I tak wygląda moja tapeta. Taka zielona, tutaj taki liść. Można podblokować sto zdjęć lub... I w tej tapecie mam tutaj taki widget YouTube i właśnie YouTube i Google. Tutaj mamy Google i taki, tak to głośnik powiem. No. Aha, i mój y, tablet się nazywa Alcatel Toy. Tutaj mamy menu. I mam tak. Aparat, taki Apps on C D, Facebook, galeria, Gmail, y, takie Google Plus, <laughs> internet, kalendarz, kalkulator, internet, mapy, y, menedżer plików, muzyka Play, Office Suite, nie wiem, Suite, nie wiem jak to powiedzieć, osoby pobrane, poczta P O W, ja już nakręciłam filmik mój P O W, rejestracja, rejestracja, rejestrator dźwięków, sklep Play. Tu mam Talk, Twitter, ustawienia, ustawienia Google, wyszukiwarka Google, YouTube, zdjęcia i zegar. No. O. Usuń się. Okej. <laughs> Okay. Mam tylko to. Fajny ten tablet, nie za duży, nie za mały, akurat taki podręczny, tak wygląda. Ja go dostałam w tamtym roku na gwiazdkę. I jeszcze raz przypominam, jutro są święta i nakręcę filmik, co dostałam na święta. No. I to wszystko. Aparat, jakość super. Widzicie, kręcę was telefonem. Bo naprawdę aparat teraz jest... Teraz nie mam aż bardzo takiego światła i trochę głupio widać, ale naprawdę aparat super. <laughs> No, ja nim też raz kręciłam. Mm, Mój pierwszy filmik nim kręciłam. I jestem zadowolona. Więc cześć! Myślę, że Wam się podobało.